I dzisiaj refluks żołądkowo-przełykowy. Nie, nie mam, tylko mi się odbiło. Także refluks żołądkowo-przełykowy. Jeśli... Może inaczej, gdzie jest problem? Problem jest w tym, że zwieracz pomiędzy przełykiem a żołądkiem się nie zaciska, stąd czasem sobie tam chlapnie tym kwasikiem naszym do góry i jak chlapnie, to on powoli sobie tutaj tam wędruje, jest przenoszony aż do gardła. Dlaczego? Bo tak działa nasz nabłonek, żeby usuwać wszystkie rzeczy, pyły, tego typu podobne rzeczy, żebyśmy mogli sobie potem zrobić tak? Po to. Więc to jest nasz naturalny mechanizm, który doprowadza do tego, że ten kwas się dostaje aż tutaj i nas pali i piecze. Pali nas i piecze, bo kwas żołądkowy jest mocnym kwasem i nawet jeśli jego pH jest zbyt wysokie, jak na warunki żołądka, czyli jest zbyt mało kwaśny, to dla naszego przełyku i tak dalej jest cholernie kwaśny i jest zwyczajnie, nabłonek jest zwyczajnie palony, bo ten kwas jest bardzo mocny. Tak więc chlapie sobie nam tym kwasem. My czujemy zgagę i co robimy? Łykamy sobie sodkę, albo co gorsza łykamy leki farmakologiczne, a w tym najgorsze z grupy inhibitorów pompy protonowej. Co to robi? Ano obniża kwasowość żołądka. Obniża kwasowość żołądka. I to jest ten problem, bo zwieracz pomiędzy żołądkiem a przełykiem reaguje, zaciska się tylko wtedy, kiedy w żołądku jest dużo mocnego kwasu. Czyli jeśli przed posiłkiem jest napływ tego kwasu, to on już się zaciska, żeby to się nie wylewało, tak? I mocnego kwasu, czyli jeśli jego pH jest w normie, w okolicach między pH 1 a 2, on się zaciska. Jeśli ten żołądek jest niedokwaszony, no to on się rozluźnia, tam nam chlapie. My sobie dorzucamy jeszcze jakieś alkalizatory, które jeszcze bardziej zmniejszają kwasowość w żołądku i co się dzieje dalej? Ten zwieracz w ogóle jest niekwaśny, no to po co będę robił, jak nie muszę? Cały nasz organizm tak działa, jak czegoś nie musi robić, to nie robi, oszczędza energię po to, żebyśmy mogli przetrwać, tak? Więc on sobie oszczędza energię, leży sobie bykiem, ten nasz zwieracz, bo co? No bo nie musi pracować, bo kwas jest za słaby, kwas go nie rusza go, tak? Chlapie nam dalej, ale kwas jest dalej dość mocny dla nas, więc my sobie jeszcze dosypiemy jakiegoś omeprazolu, piastprazolu czy innego tałatajstwa i jeszcze bardziej zalkalizujemy. Tak, w końcu środowisko żołądka jest tak zalkalizowane, jest tak niekwaśne, że pomimo tego, że dalej nam tam chlapie, bo ten zwieracz przełyku, on nic nie robi, leży dziura, nic nie robi, tak? Cały czas nam tam chlapie, to my nie czujemy zgagi. Dlaczego? Bo to już nie jest tak kwaśny roztwór. Tam w żołądku już jest woda, że prawie, że sobie tam pływa, więc jak nam to chlapnie, to czasem no, poczujemy jakiś tam niesmak w ustach, ale to nie jest dla nas zgaga, tak? Bo nie pali, nie piecze. Więc biorąc leki, starając się odkwasić, w cudzysłowie odkwasić organizm przez to, że my przyjmujemy właśnie leki alkalizujące, tak? My nie odkwaszamy organizmu, my odkwaszamy żołądek, a jak wiemy z poprzednich nagrań, odkwaszony żołądek doprowadza do zakwaszenia organizmu, tak? I stąd zatrucie toksynami, zakwaszenie organizmu, kiepskie samopoczucie, słaba wydolność i inne również bardzo poważne problemy. Jakie problemy już tak bezpośrednio, nie tylko tak ogólnie, że dostają się toksyny i tam się źle dzieje, tylko konkretnie i to bardzo poważne problemy wywołuje niedokwaszenie żołądka. O tym porozmawiamy następnym razem. Także rośnijcie się, rośnijcie, <laughs> rośnijcie w siłę, bawcie się dobrze.